Wizytówki, ulotki, plakaty, banery, pieczątki, gadżety reklamowe. Druk, ksero, oprawy prac, skanowanie, laminowanie, faks VHS na DVD, kafejka internetowa. To wszystko w jednym miejscu. Cyberkultura, ulica Barlickiego 14, Kutno. Już jest nowy numer gazety lokalnej. W numerze m.in. Polacy brutalnie pobili Ukraińców, mieli noże, pałki i kastety. Podsumowali budżet obywatelski, nowa edycja już na wiosnę. Wywiad z Grzegorzem Grochowskim. Życie niejednokrotnie nas nokautuje, ale to od nas zależy, czy się podniesiemy. Do tego największa kutnowska giełda pracy, autogiełda, dodatek sportowy oraz program telewizyjny w prezencie. Gazeta lokalna, blisko Twoich spraw, cena złoty 99.
Dzień dobry, Aneta Sikora-Audakowska. Dzisiaj mamy środę, 20 stycznia, a imieniny obchodzą Fabian, Fabiana i Sebastian. Zaczynamy wiadomości dnia. 17 stycznia Żychliński Dom Kultury rozbrzmiewał przepięknymi polskimi kolendami i pastorałkami w wykonaniu chóru Allegro z Gimnazjum i Liceum Ogólnokształcącego imienia Adama Mickiewicza w Żychlinie oraz chóru Confuoco ze Szkoły Podstawowej nr 2 imienia Jana Pawła II w Żychlinie. W partiach solowych wystąpili Wiktoria Jóźwiak, Wiktoria Żernicka, Aleksandra Sampolska i Wojciech Dzwonkowski. Koncert noworoczny z Narodzenia Pana spotkał się z gorącym przyjęciem licznie zgromadzonej publiczności. Aby obejrzeć zdjęcia z koncertu, zapraszam Państwa na portal KCI. Wczoraj o godzinie 18 w Centrum Teatru Muzyki i Tańca odbył się pokaz Shorts Komedii. Pokaz ten to 12 absurdalnie śmiesznych i zadziwiająco różnorodnych krótkometrażowych komedii. Goście dowiedzieli się między innymi, skąd zdobyć mleko, gdy w pobliżu nie ma krowy, ile trzeba poświęcić dla ukochanego dziecka, do czego może doprowadzić nadużywanie telefonu komórkowego, a także z czym może wiązać się zgubienie skarpetki w publicznej pralni. A wszystko to przyprawione nutą ironicznego i sarkastycznego angielskiego humoru.
To było kolejne śmiertelne potrącenie w okolicach wiaduktu kolejowego przy ulicy Troczewskiego. Do zdarzenia doszło wczoraj, około godziny 19:30.
Kutnowscy policjanci pod nadzorem prokuratury wyjaśniają okoliczności tragicznego wypadku, do którego doszło wczoraj wieczorem około godziny 19:30 na szlaku kolejowym w pobliżu ulicy Troczewskiego w Kutnie.
Z dotychczasowych ustaleń wynika, że pociąg relacji Warszawa-Płock najechał na przechodzącą przez tory kobietę. W wyniku odniesionych obrażeń 69-latka poniosła śmierć na miejscu.
Ruch pociągów w tym rejonie został wstrzymany na około 3 godziny.
Zima to czas przeziębień, a może wcale nie musi tak być? Domowe sposoby na zwiększenie odporności od zawsze są stosowane w wielu domach. Dzisiaj spytaliśmy się mieszkańców, co robią, aby nie chorować. Pora jesienno-zimowa to okres, kiedy większość z nas bywa choć raz przeziębiona. Można nawet powiedzieć, że co roku mamy do czynienia z sezonową epidemią przeziębień. Jak uniknąć zachorowania? Co robić, żeby zachować zdrowie, nawet gdy na dworze plucha i zawieja? O to zapytaliśmy przechodniów.
Mleko piję z miodem. No, wychodzę sobie na spacer, owoce jem, pomarańcze, no frukty takie po prostu.
A jak się zdarza pani zachorować, to co wtedy?
Jakoś dzięki Bogu odpukać, że ja tak na te przeziębienia to nie choruję. Tam inne dolegliwości, a już nie pamiętam kiedy, odpukać w niemalowane, żebym tam te katary, kaszle, no ja już mam swoje lata przecież, wie pani, 76.
A lipowe herbatki, zioła jakieś.
Sport i zdrowia, chodzić jak najwięcej po świeżym powietrzu.
Trudno to nazwać sposobami, po prostu trzeba dużo chodzić po powietrzu i wie pani, no i to jest wszystko właściwie. Owoce, warzywa jeść.
Proszę pani, jeszcze w życiu nie chorowałem, ja się nigdy nie przeziębiam, nigdy.
To co pan robi?
Po prostu jem wszystko, 83 lata już mam. Dużo chodzę, dużo biegam. Nigdy w życiu, żadne grypy mnie jeszcze w życiu nie brały, nic.
Gdy czujemy, że mimo naszych wysiłków zaczyna się u nas infekcja, warto dać sobie kilka dni na jej przechorowanie. Odpoczynek i zwolnienie tempa życia będą dobroczynne dla naszego organizmu, który szybciej zregeneruje siły. Wtedy także warto wzmacniać organizm domowymi sposobami. 22 stycznia 1863 roku wybuchło Powstanie Styczniowe, drugie z wielkich zrywów niepodległościowych w XIX wieku. Jutro uroczyste złożenie kwiatów pod tablicami, na które zapraszamy mieszkańców.
Z okazji 153. rocznicy wybuchu Powstania Styczniowego Miejski Komitet Ochrony Pamięci Walk i Męczeństwa zaprasza mieszkańców do udziału w uroczystościach złożenia kwiatów pod tablicami poświęconymi bohaterom powstania przy ulicy Sienkiewicza i Łęczyckiej przy kaplicy Matki Boskiej Częstochowskiej 21 stycznia o godzinie 12. Powstanie styczniowe było drugim wielkim narodowym zrywem niepodległościowym Polaków przeciw zaborcy w XIX wieku. Choć rangę miało wielką, to data często umyka albo jest mylona z datą powstania listopadowego.
W którym roku wybuchło powstanie styczniowe?
<laughs> Nie pamiętam.
Może w którym wieku chociaż?
No. Nie.
Oj, proszę pana, nie. Ja dopiero jestem parę dni tutaj w Kutnie. Naprawdę. Nie.
A może wiek chociaż, niech pan strzeli.
No, też nie za bardzo.
O, no wyleciało mi z głowy, naprawdę.
A tak wiek chociaż?
No, trudno strzelić mi, żebym jakiś gafy nie popełnił, ale nie wiem, naprawdę nie chcę kłamać.
Nie, proszę pana, nie pamiętam.
Powstanie styczniowe 1800, który 30, tak?
W 1830.
Blisko.
60?
63.
No i właśnie, dwa powstania w XIX wieku i dwie daty. Powstanie listopadowe to rok 1830, a powstanie styczniowe to rok 1863. Wszystkich mieszkańców, którzy oddać chcą hołd powstańcom styczniowym, zapraszamy 21 stycznia o godzinie 12 pod tablicę przy ulicy Sienkiewicza i przy ulicy Łęczyckiej.
Muzyka, taniec, orientalne instrumenty to nieodzowne elementy audycji muzycznej, która odbyła się w przedszkolu miejskim nr 16 w Kutnie. Dzisiaj dzieci mogły zobaczyć baśń z Tysiąca i jednej nocy. Dzieci z przedszkola miejskiego Calineczka nr 16 w Kutnie odbyły dzisiaj podróż do magicznego świata baśni Tysiąca i jednej nocy. Wszystko za sprawą audycji muzycznej.
Dziś akurat opowiadamy dzieciom historię baśni Tysiąca i jednej nocy. Zatem będą tańce i muzyka orientalna. Mamy instrumenty takie jak setar, darbuka czy mondola algieryjska, czyli przywozimy ze sobą również nietypowe, niestandardowe instrumenty, które rzadko można spotkać w Polsce, nawet na koncertach.
Audycje takie mają na celu pokazanie dzieciom szeroko pojętej muzyki, sztuki i tańca. Zajęcia te stanowią przygotowanie podstaw do późniejszych zajęć tanecznych czy muzycznych. Koncerty takie mogą dzieci oglądać co miesiąc i za każdym razem poznają nowe utwory, tańce, a także instrumenty. Przygotowaniem ich zajmuje się pani Patrycja Licha.
Ja osobiście zajmuję się przede wszystkim tańcem. Jestem z wykształcenia choreografem, etnografem. Prowadzę również zespół ludowy tutaj w Kutnie, pieśni i tańca ziemi kutnowskiej, a poza tym również zajmuję się edukacją muzyczno-taneczną.
Spotkania takie to jedna z form pozaprzedszkolnych edukacji artystycznych, które pozwalają rozwijać dzieciom ich talenty, a przede wszystkim są super zabawą dla najmłodszych.
Karnawał w pełni. Styczeń to również czas studniówek. Jak co roku młodzież chce na tym balu wyglądać jak najlepiej. Stąd podążanie za panującą modą. Sprawdziliśmy, co w tym roku jest na fali wśród męskich ubiorów.
Karnawał to bale maskowe dla najmłodszych i huczne zabawy dla tych trochę starszych, ale początek roku to także czas studniówek. Od tej imprezy studniówkowej zegar nieubłaganie odmierza czas do najważniejszego egzaminu, egzaminu dojrzałości. Bardzo często studniówki to prawdziwa rewia mody wśród panien, ale nie oznacza to, że panowie nie kierują się w wyborze studniówkowego stroju panującą modą.
Co najczęściej wybierają młodzi mężczyźni, którzy przychodzą po ten asortyment studniówkowy, jeśli chodzi o ubiór?
No raczej czernie lub granaty, coś w odcieniu niebieskim i przeważnie wszystko w slimie.
I od czego to zależy, ten wybór ich?
No może raczej od stylu, jaki teraz panuje. Wszystko jest w slimie i wszystko jest bardzo dopasowane.
Panowie mogą wybierać z całej palety kolorów, krojów i wszelkich dodatków do ubioru.
Czy częściej krawaty, czy częściej muszki wybierają panowie?
A to różnie, ale przeważnie muszki.
Czyli teraz taka moda wraca jednak.
Tak, tak. Muszki i wszystko musi być bardzo dopasowane.
Czy jakieś dodatki?
No tak, oczywiście, wypustki, czyli to są te puszetki, jak to się nazywa teraz <laughs> standardowo.
Nawet modowi blogerzy w tym okresie radzą tym niezdecydowanym, jaki garnitur, krawat czy muszkę, jakie spinki czy buty kupić na ten wyjątkowy bal. Również i sklepy uzupełniają asortyment w tym okresie, bo jak się okazuje, młodzi klienci są coraz bardziej wymagający i coraz bardziej świadomi.
Zwłoki 33-letniego mężczyzny znaleziono wczoraj w pustostanie w Gołębiewku Starym, gmina Kutno. Zgłoszenie o sprawie dyżurny Komendy Powiatowej Policji otrzymał o godzinie 12:30.
Kutnowscy policjanci pod nadzorem prokuratury rejonowej w Kutnie wyjaśniają okoliczności zgonu 33-letniego mężczyzny.
18 stycznia około godziny 12:30 do dyżurnego Komendy Powiatowej Policji w Kutnie zadzwonił właściciel domku letniskowego, który oświadczył, że znalazł zwłoki osoby, której wynajmował posesję. Przybyły na miejscu lekarz stwierdził zgon.
Jak udało się ustalić, zmarły mężczyzna nadużywał alkoholu, ale co było bezpośrednią przyczyną śmierci mężczyzny, wyjaśni dopiero sekcja zwłok.
To wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy. Ja się z Państwem żegnam. Zapraszam jeszcze tylko na prognozę pogody.
W nocy przejściowe zachmurzenie w całym regionie. Temperatura minus 10 stopni w Kutnie, minus 6 w Łowiczu i Łęczycy. Ciśnienie wyniesie 1002 hektopaskale.
Dzień zachmurzenie duże z przelotnymi opadami śniegu w całym regionie. Temperatura minus 4 stopnie w całym regionie. Ciśnienie wyniesie 1009 hektopaskali. W nocy przejściowe zachmurzenie w całym regionie. Temperatura minus 7 stopni w Kutnie i Łęczycy, minus 9 w Łowiczu. Ciśnienie wyniesie 1018 hektopaskali.